Ale ja tego pana to nie zapraszałem do odcinka ten do tej. <laughs> Wy mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z przeglądu modyfikacji. Jak możecie zauważyć po tytule, słuchajcie, są różne, przeróżne rzeczy. To jest taka jakby kontynuacja odcinka modyfikacji o drzwiach, tak? Ponieważ tutaj zaczniemy sobie właśnie, jak widzicie, są drzwi, jest jakiś nowy przedmiot, którego nie pokazałem w tym odcinku. Musiałem dograć jeszcze jedną modyfikację, żeby pokazać. Słuchajcie, na początek zajmiemy się automatycznymi drzwiami w Minecrafcie, tak? Tu jest taki przedmiot, który się nazywa Player Sensor, tak on się nazywa. To jest crafting jego pokazany, w jaki sposób można go zrobić. To jest taki mały plik-plik. Podchodzimy po prostu i drzwi się automatycznie otwierają na tej wysokości, na której jesteśmy. Jeżeli jest tutaj, to tutaj się otworzą. Jeżeli będziemy z boku, otworzą się z boku. Ale wyjdź mnie do gdzie na chatę nie przechodzisz, won mnie stąd! No, poszedł. <laughs> No, wchodzimy sobie. I słuchajcie, kolejną rzeczą, którą chciałem wam pokazać właśnie w tej modyfikacji, bo jak już widzicie, tutaj trochę rzeczy jest i ja tu będę chciał wam pokazać dużo różnych rzeczy. Słuchajcie, jest coś takiego jak block mixer, tak? Czyli, tak jak też prawdopodobnie widzicie w tytule, nowe, zmieszane bloki w Minecrafcie. Już wam wytłumaczę, o co chodzi, tak? W tym wszystkim. Za pomocą takiego oto craftingu robimy sobie blok, który się nazywa block mixer. I już wam pokazuję szybciutko, na czym on polega. To już w ogóle jakieś miałem rzeczy różne, przeróżne, widzę tutaj takie dużo różnych rzeczy, ale dobra, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tu nie patrzcie na to, to jest B, to jest B, to jest B, to jest B. Okej, i wszystko jasne w tym momencie. No to tak, mamy sobie taki, robimy crafting, mamy sobie coś takiego jak block mixer i mamy sobie taką sytuację, że na przykład chcemy sobie zrobić pokój albo mieszkanko ogólnie w Minecrafcie, które będzie miało, no powiedzmy, że tutaj jest 5, tutaj też jest 5, no i chcesz, żeby to ładnie było połączone, tak? Bo chcesz mieć 11 na 11 na przykład, albo 11 na ileś tam, nieważne, mniejsza o to. Chodzi o to, że chcesz ładnie połączyć te bloki ze sobą, żeby nie było też takiego, że jednego jest mniej, drugiego jest więcej. No nic bardziej prostego, panie. Bierzesz sobie tutaj, to nie wiem dokładnie, co to robi. Dokładnie nie wiem, naprawdę. Bierzesz sobie przykład, nie wiem, pół bloków tutaj, pół bloków tutaj i zaczynają ci się robić bloki. Masz jeden bloczek, no i nam jeden bloczek wystarczy, tak? One będą się automatycznie robiły później. Jako że jesteśmy na Creative, to mamy sobie blok, który wygląda o tak o. Tak, tak, możemy go dać w różny tak naprawdę sposób, jaki tylko chcemy. Mamy pół bloku jest z jednego drewna, pół bloku z drugiego drewna. Jeżeli chodzi o kombinację, możemy sobie na przykład, nie wiem, zmieszać diament z iron orem, tak, w tym momencie. Bierzemy sobie jeden, bierzemy sobie drugi, możemy dowolne bloki, jakie tylko chcemy. Pół jednego będzie pół drugiego. Jeżeli chodzi o te modyfikacje, lepiej to wyglądało w poprzednich wersjach, bo to było takie bardzo ładnie przechodzące, a teraz jest takie po prostu, że jest pół na pół ucięte, takie P. Ale mniejsza o to.
Możemy sobie na przykład zbudować, patrzcie, tutaj jedno, drugie, tak. I tutaj budujemy sobie, będzie przejście. Wypierdzielaj mnie stąd, kurczak! Czekaj, time, set, day. Patrz, już, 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 zwariowany. Przecież widzisz, źle położyłem. I na przykład sobie kładziemy, o, w ten sposób, proszę bardzo, i będziemy mieli zrobione tutaj z jednej strony tak, tutaj z drugiej strony mamy, proszę bardzo, przejście ładne, elegancko zrobione. No i teraz słuchajcie, jeszcze jedną rzecz chcę wam pokazać, dotyczącą właśnie tego, bo już myślicie pewnie, czy można sobie tak zmieszać jakoś drzwi. No tak drzwi, no niestety nie za bardzo będzie można zmieszać. Znaczy ogólnie same drzwi, tak, jeżeli byśmy sobie chcieli postawić w tym, nie ma problemu ironowe, tak. Problem się pojawia z player sensorem, nie możemy go tu nigdzie postawić, możemy postawić go tylko na normalnym bloku, który jest, tak? Jeżeli chodzi o player sensora, no to tutaj raczej nie będzie można. O, to już wtedy ewentualnie na ziemi można by sobie postawić, co będzie działało dokładnie tak samo jak. A czekajcie, a gdyby to zrobić na przykład w ten sposób, że ja bym sobie chciał zrobić sufit z tego miejsca i tutaj player sensora. O, to jest jeszcze rozwiązanie dla was, tak jakbyście chcieli, proszę bardzo. Ale w drugą stronę też będzie można to zrobić sobie na przykład, no nie wiem, no będzie można sobie tak postawić, nie, na przykład. Ale już na tym bloku nie postawimy nigdzie player sensora, nie będzie takiej możliwości. No, otwieraj mnie to, panie, kurde. Dobra, to w takim razie tutaj pokazałem, jeżeli chodzi o możliwości mieszania. Pokażcie mi na przykład na fanpage'u albo napiszcie w komentarzach, jakie macie zastosowania ogólnie dla tego, jeżeli chodzi o mieszanie bloków, co byście mogli sobie zmieszać. O, dziękuję za jajko. A teraz przejdę do pokazania drugiej rzeczy, czyli ukrytych przejść w Minecrafcie. I już wam pokazuję, o co chodzi. Mamy sobie takie nowe bloki, jest ich więcej, ale naprawdę siedziałem na tym chyba z pół godziny i nie potrafiłem ogarnąć, o co chodzi z tym swaperem i o co chodzi z tymi diamentowymi. Dlatego pokażę wam te, które są proste do zrobienia i myślę, że znajdziecie dla nich bardzo fajne zastosowanie w swoich tajnych bazach. Słuchajcie, dostajemy takie bloki jak Wooden Vanishing Frame, mamy ironowe i mamy złote. Tutaj macie oczywiście podane craftingi, tak? One się różnią jedynie tymi itemami na górze, na dole, po lewej, po prawej, tak? Znaczy po lewej, po prawej. Tutaj mamy patyki, tutaj mamy irony, a tutaj mamy złoto. I teraz o co chodzi? Bierzemy sobie na taki itemek, bierzemy sobie pyk, jest ukryty, pyk, jest ukryty, pyk, jest ukryty. I w tym momencie, czekajcie, czy to działa z tym? Tak, też działa z player sensorem, ale to działa na przykład też z dźwigniami, tutaj wam pokażę. Że bierzecie sobie na przykład taką dźwigienkę tutaj obok i wam te bloki po prostu znikają, tak? I oczywiście przez te bloki można przejść. Jak sobie odklikniecie, to w tym momencie one się pojawiają na nowo i macie te bloki pojawiające się na nowo. I teraz tak, już wam tłumaczę, gdzie szybko jakie postawiłem bloki. Tutaj, tak jak możecie zauważyć naprzeciwko, postawiłem drewniane, tutaj postawiłem ironowe, tutaj postawiłem złote. Nie wiem, dlaczego one tak się migają trochę, nie wiem, może zdenerwowane są czy coś. Mniejsza o to, słuchajcie. Teraz tak, o co chodzi? Jeżeli mamy drewniane, ja może pokażę to na takim szybkim przykładzie. Tutaj mamy ironowy, tutaj mamy żelazny, a tutaj mamy złoty. I teraz tak, weźmy sobie powiedzmy dźwigienkę tutaj. Jak sobie klikniemy, miną wszystkie trzy, tak? Jeżeli weźmiemy sobie tutaj to, no też miną trzy, bo to prawdopodobnie od jednego jest. Ale pokażę wam na przykładzie, tak. Drewniane łączą się ze wszystkimi, znika zarówno drewniany, jak i żelazny, jak i złoty. Jeżeli chodzi o żelazny, to pokażę wam może na przykładzie, o, będzie lepiej, słuchajcie. Mamy sobie różne bloki, tak? Tutaj mamy dyrta, tutaj mamy jeden rodzaj drewna, tutaj drugi rodzaj drewna. Specjalnie jest to tak zrobione. Tu mamy drewniany, jeżeli klikniemy drewniany, znikną wszystkie tak naprawdę ukryte bloki, które są obok. To jest drewniany, tak? Jeżeli chodzi o żelazny, znikną nam tylko i wyłącznie te bloki, które są pochodne, tak jakby. Czyli w tym przypadku mamy deski, mamy jeden rodzaj desek, drugi rodzaj desek i one znikają. A jeżeli chodzi o złoty, to jeden konkretnie rodzaj bloku i wszystkie tak połączone w ten sposób znikają obok. I to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tę modyfikację. Tu w ogóle widzicie, ile jakim się zona mnożyło. Już cholera jasna. Mnóstwo tego się porobiło. No, myślę, że co tutaj więcej tak naprawdę wam mogę powiedzieć. Nic wam więcej nie mogę powiedzieć, bo tak naprawdę całą tą modyfikację, jak chciałem wam pokazać, co jest, to wam pokazałem. Napiszcie mi w komentarzu, jakie wy byście znaleźli zastosowanie, jeżeli chodzi o tę modyfikację. Bardzo bym chciał, żebyście wbili 1500 łapek pod tym filmem. Wiem, że dacie radę, bo już daliście nieraz radę, także jeżeli byście zostawili te 1500 łapek w górę, to byłbym ogromnie wdzięczny. Napiszcie oczywiście, jakie macie zastosowania dla tej modyfikacji, jak moglibyście jeszcze połączyć to z drzwiami w Minecrafcie. No i to by było na tyle, tak? Także mordy wy moje, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie, takie jak moje Instagramy, moje Snapchaty, na których bym chciał, żebyście mnie obserwowali. Oczywiście nazwy tych moich profili macie w opisie, macie mojego fanpage'a, na którego was zapraszam, żebyście go lajkowali, na grupę, żebyście do niej dołączyli, na fanpage'u i na grupie staram się tak naprawdę na bieżąco informować was o tym, kiedy są nowe odcinki i jakie są nowe odcinki. Co jeszcze mam? Macie mój prywatny profil na Facebooku, który jest tam daleko, daleko, daleko na dole, ale tam możecie również mnie obserwować. No i jeszcze wam powiem, co dzisiaj będzie, tak oczywiście standardowo. Jest piątunio, czyli o 7 wleciał odcinek z Minecraft Party i o 14 jest kolejny odcinek z Ewarezem i ze Sznurówą, jeżeli chodzi o mapę Adventure w Minecrafcie. Nagraliśmy dosyć fajną i dosyć ciężką mapę Adventure. To chciałbym, żebyście na 14 też przyszli i tam zostawili łapkę w górę i żebyście poszli też do chłopaków, tam też zostawili łapki w górę i w sobie, jeżeli ich jeszcze nie subujecie, i zobaczcie, jaka mapka, bo naprawdę, naprawdę fajna nam wyszła. Także ja się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie, do następnego i trzymajcie się, yo!